Po kolacji w jej urodziny żona nalała trzy kieliszki wina i powiedziała: chcę popatrzeć, jak ty i Kasia jesteście razem. Prawie się zakrztusiłem winem. Zaraz. Co? Kasia, najlepsza przyjaciółka mojej żony, siedziała naprzeciwko nas z takim dziwnym uśmiechem na twarzy. Żona ścisnęła moją dłoń i czułem, jak jej puls szaleje. To nas tak bardzo zbliży. Dźwigam to małżeństwo od lat. Zasługuję na to. Kasia kiwała głową, jakby wszystko wcześniej przećwiczyły. Żona nachyliła się tak blisko, że czułem zapach wina w jej oddechu. Więc co myślisz? Potrzebuję czasu. Jej uścisk na mojej dłoni się zacieśnił. Czasu? Zaplanowałam dla ciebie cały ten wieczór, a ty potrzebujesz czasu? Jej oczy stały się zimne. Nie zwlekaj za długo. Przez następne kilka dni wracała do tego ciągle i za każdym razem była coraz bardziej zjadliwa. Większość facetów byłaby wdzięczna. Pewnego wieczoru przy kolacji odłożyła widelec i wpatrywała się we mnie. Mogłam wyjść za każdego. Wiesz, wybrałam ciebie. Wtedy zacząłem zwracać uwagę. Sześć tysięcy złotych zniknęło z naszego konta. Samochód Kasi przed naszym domem, kiedy żona mówiła, że jest w pracy. Rachunki z hotelu schowane w jej torebce. Coś było bardzo nie tak. Pewnej nocy leżałem w łóżku i słuchałem jej oddechu. Jej telefon zabrzęczał na stoliku nocnym. Patrzyłem, jak ekran się rozświetla. To był S M S od Kasi. Czy on już jest gotowy? Zaczynam tracić cierpliwość. Moje serce zaczęło walić. Czekałem, aż całkiem zaśnie i ostrożnie wziąłem jej telefon. Znałem jej kod z patrzenia, jak go wpisuję setki razy. Otworzyłem wiadomości z Kasią i zacząłem przewijać. To, co znalazłem, zmroziło mi krew w żyłach. Miesiące wiadomości planujących całą sprawę. Napisała, że jest uwięziona i że ją powstrzymuje i że skończyła udawać, że mnie kocha, ale odmawia odejścia z pustymi rękami. Cały plan tam był. Śpię z Kasią. Żona chowa się w szafie z kamerą, robi zdjęcia i składa pozew o rozwód i zabiera dom i samochody i moją emeryturę. Potem zobaczyłem wiadomość, przez którą przestałem oddychać. Jest taki głupi. Nigdy by tego nie rozgryzł. Nawet w milion lat. Zrobiłem zrzuty ekranu wszystkiego i wysłałem sobie na maila. Potem usunąłem wysłanego maila z jej telefonu i odłożyłem go dokładnie tam, gdzie był. Przez cały czas trzęsły mi się ręce. Potem usłyszałem, jak porusza się w łóżku. Zamarzłem. Przewróciła się i coś wymamrotała, ale się nie obudziła. Resztę nocy nie spałem. Następnego ranka przesłałem wszystko mojemu prawnikowi. Po południu oddzwonił. To jest oszustwo. To jest spisek. Złożyliśmy dzisiaj. Kiedy wróciła tego wieczoru do domu, promieniała. Więc w ten weekend spojrzałem jej prosto w oczy i uśmiechnąłem się. Jasne, jestem gotowy. Cała jej twarz się rozświetliła. Następnego ranka obudziła się i znalazła pozew rozwodowy przy drzwiach. Stoi w drzwiach w swoim szlafroku, trzymając papiery. Jej ręce zaczynają drżeć. Co to jest? Nie odpowiadam. Po prostu patrzę, jak jej oczy przesuwają się po stronie. Jej twarz wykrzywia się w coś, czego nigdy wcześniej nie widziałem i rzuca papierami w moją twarz. Chwyta telefon i dzwoni do Kasi bez przerwy, ale nikt nie odbiera. Co zrobiłeś? Nadal nic nie mówię. Następne trzy miesiące to była plama prawnikom i papierków i czekania. W końcu siedzę w sali sądowej. Mój prawnik przedstawia zrzuty ekranu i wiadomości tekstowe i przelane pieniądze. Potem wzywa Kasię na świadka. Wygląda na przerażoną. Wyświetla jej własne wiadomości na ekranie i pyta, czy je napisała. Próbuje zaprzeczyć, ale jej imię jest tam wyraźnie widoczne. Sędzia ostrzega ją przed krzywoprzysięstwem. Załamuje się i przyznaje się do wszystkiego. Jak żona ją zwerbowała. Jak planowały to przez miesiące. Jak zamierzały mnie wrobić i wszystko podzielić. Żona ściska stół tak mocno, że jej knykcie bielej. Zamknij się. Psujesz wszystko. Proszę pani, niech pani siada, mówi sędzia. Jej prawnik próbuje argumentować, że nic się nie stało, więc nie ma szkody. Żona nie potrafi się powstrzymać. Wszystko by się udało, gdyby ta idiotka trzymała gębę na kłódkę. Jej własny prawnik zamyka oczy. Sędzia pochyla się do przodu. Właśnie przyznała się pani do spisku na moim sali sądowej. Udokumentowany spisek jest podstawą do pełnego podziału majątku. Żona wstaje tak szybko, że jej krzesło wywraca się na podłogę. Dźwigałam go latami. Zasługuje na ten dom. Komornik zaczyna w jej kierunku iść. Cofa się do ściany. Zrujnowałeś mi życie. Łapią ją za ramiona, a ona szamocze się i kopie i krzyczy moje imię, kiedy wywlekają ją przez drzwi. Sędzia patrzy na mnie. Ona nie dostaje nic. Zatrzymałem dom i psa. Żona przeprowadziła się do Kasi. Okazuje się, że rozgryzłem to w końcu.